Szanowni panowie, a mam nadzieję także i panie. Ja nazywam się Konrad, a to odcinek specjalny Nie umiem grać w League of Legends. Odcinek specjalny z dwóch powodów, głównie organizacyjno-towarzysko-imprezowych. Pierwszy powód jest taki, że po... stwierdziłem, że nazwa League of Legends z Konradem jest trochę pretensjonalna i poza tym to jest nie do końca z mną, poza tym z Konradem nic nikomu nie mówi, poza tym za każdym razem, kiedy pokazałem ten filmik, to otrzymywałem zwrotnie trzydzieści komentarzy, oczywiście część z nich była bardzo fajna, a część była po prostu głupia, ale że e, co, nie umiesz grać, bo coś tam, bla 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 bla. Więc, żeby oszczędzić sobie tych komentarzy i nie wyjaśnić, nie wyjaśniać za każdym razem, że rzeczywiście nie umiem grać w League of Legends, bo spędziłem w tej grze dopiero kilkanaście godzin, a nie kilkaset, jak co po niektórzy psychopaci, to postanowiłem zmienić nazwę. Niestety, nie będę się tu ukrywał i wypierał inspiracji. Total Biscuit i jego angielskie I Suck and StarCraft jest znacznie krótsze niż Nie umiem grać w League of Legends, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Internet jest całkiem długim medium. Więc, przechodząc do spraw właśnie organizacyjnych, chciałbym wam strasznie podziękować za te wszystkie komentarze i tygodnie, z którymi prze, prze, przez, przez cały ten czas, za te wszystkie odcinki, bo ja mam straszną frajdę nagrywając te wideo, grając z różnymi osobami, poznałem masę e, fajnych osób, z którymi rozegrałem jeden mecz, dwa, nie zawsze mam na to wszystko czas, więc bardzo fajnie was wszystkich poznać, pogadać, zagrać z wami. I także, jak wiecie, pod każdym filmikiem e, wrzucam link do programu referencyjnego i tam jak ktoś klika, to dosta- i jeśli ktokolwiek klikając ten link założy sobie jednak konto i tak dalej, to tak jak uprzedzałem wcześniej, ja mam z tego różne bonusy. Jeden z tych bonusów jest taki, że mam yy, zwiększoną generację punktów zwycięstwa za każdy mecz, co jest miłe, jeśli wygrywam, a jeśli przegrywam, to nie ma to żadnego znaczenia. A także, jako że w tym tygodniu, dosłownie dzisiaj albo wczoraj, okazało się, że dziesięć osób dobiło aż do piątego poziomu doświadczenia w League of Legends, oznacza to, że dostałem dziewięćset siedemdziesiąt pięć e, punktów Riot, co oznacza, że mogę kupić dowolnego bohatera. Więc to jest pytanie do was. Mam dziewięćset siedemdziesiąt pięć punktów i jakiego bohatera powinienem sobie kupić? To jest oczywiście... Mm, mam... Znaczy, chciałbym, żebyście... Znaczy, piszcie w komentarzach, jak, jakiego po prostu bohatera chcielibyście zobaczyć na następnym filmiku, a kupię go, postaram się w niego zagrać, yy, pobawić się nim. Może to być dowolny, możecie być yy, złośliwi, wybierać mi jak najbardziej wkurzającego. Zobaczymy, jak będzie mi nim szło. Po prostu. I skoro to dzięki yy, widzom mogę sobie tego bohatera kupić, to czemu nie To, to nie widzowie mają zadecydować, kogo właściwie sobie kupię. Pamiętajcie jednak, że obecnie już mam siedmiu bohaterów, czyli Evelynn, Leonę, Malphite'a, Nasusa, Ryza, Tristana i Veigara. Więc jeżeli ktokolwiek y, opublikuje któryś z tych siedmiu y, postaci, to nazywam go żółtym bananem, bo nie słucha mnie uważnie. Żółty bananie. I więc y, ja odczekam sobie kilka dni, podliczę głosy, kto, która postać będzie miała więcej, ta wygrywa. I tą sobie kupię za Riot Point. Tak. Um, co jeszcze? Bo generalnie chciałem zrobić to wcześniej, ale okej. Czyli w gruncie rzeczy to tyle. I te, teraz, jeśli, jeśli nie mylę, czeka nas duży patch, chyba że już został zaktualizowany, ale skoro jeszcze nie ma w sklepiku no, zupełnie nowego bohatera, bohaterkę Riven, to nie wiem do końca, kiedy wejdzie, no ale podejrzewam, że kiedy opublikuję ten filmik, to już nowy patch wejdzie. Ale jako że połowy tych zmian nie ogarniam i jakoś nie dotyczy bohaterów, których lubię, albo przynajmniej nie doczytałem się do ich zmian w, w aktualizacjach patcha, to no cóż, okej, będzie nowy patch. Więc mam nadzieję, że wy, wygłosujecie mi naprawdę ciekawego bohatera, z którego będę mógł nagrać kolejne ciekawe filmiki. Więc no cóż, do zobaczenia w League of Legends. Ja nazywam się Konrad Hildebrand i nie umiem grać w League of Legends.